Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś tankujemy gazem Toyotę Siennę 2,5 hybryda. Dlaczego gazem? Dlatego, że paliła bardzo dużo benzyny, czyli jakieś 7 litrów. Teraz będzie paliła 8 litrów gazu plus litr benzyny. A auto jeździ na taksówce, dlatego robi bardzo dużo kilometrów i też potrzebuje dużego zbiornika. A jaki zbiornik zamontowaliśmy w tym aucie? Ciekawe, kto mi powie, gdzie jest zbiornik. Patrzcie, w bagażniku go nie ma. Pod autem też go nie widać. Gdzie jest zbiornik? Kto mi odpowie na to pytanie, dostanie nagrodę. Najpierw wpiszcie w komentarzach, gdzie według Was jest zbiornik, a ja Wam pokażę, ile litrów wejdzie, to może będzie Wam łatwiej to odczytać. Powoli kończymy tankować, weszło nam 70,5 litra, a dodam jeszcze, że to nie było pierwsze tankowanie, bo my już przyjechaliśmy tym samochodem na stację na gazie, bo wcześniej byliśmy zatankować 7 litrów, żeby sprawdzić dokładnie szczelność, bo jest nietypowy zbiornik. Jak nietypowy, dowiedzcie się tylko ci, którzy do nas zadzwonią. Nigdzie nie ujawnimy tej informacji. A jeżeli chcecie zamontować u nas instalację gazową, zapraszam najpierw na stronę internetową Wycena, tu jest link na dole w opisie, a tu widzicie formularz, po wypełnieniu którego dowiecie się, ile kosztuje instalacja gazowa. Do zobaczenia na montażu. Hej!